Wiele aktywności i atrakcji podczas ferii zimowych czekało na najmłodszych mieszkańców naszej gminy w Bibliotece Publicznej w Żarowie.
Biblioteka dla dzieci przygotowała wiele atrakcji. Jedną z nich jest właśnie wizyta w Izbie Historycznej. Są warsztaty, są różnego gry towarzyskie.
W ramach ferii zimowych z biblioteką dzieci uczestniczyły w prelekcji historycznej Ziemia Żarowska od epoki kamienia po średniowiecze, którą prowadził Bogdan Mucha w Żarowskiej Izbie Historycznej.
Słuchajcie, nie tylko Trzebnica. Bliżej nas, Rusko, nie tak daleko od nas, jest, prawda, kopalnia. Widzimy tutaj kopalnię, wyrobisko kopalniane. Również tam zostały odkryte narzędzia krzemienne. Akurat tutaj są na takich rysuneczkach, archeolodzy, prawda, wykonali szereg rysunków tych przedmiotów, które zostały odkryte i zobaczcie na skalę, 2 centymetry, to macie rozeznanie, pojęcie, jakie malutkie są, prawda, te wszystkie narzędzia krzemienne.
Uczestnicy wydarzenia mieli również okazję zapoznać się z zestawem kronik, map oraz książek i dowiedzieć się, jak ważną wartość poznawczą dawniej pełniły. To była dla nich cenna lekcja historii. Na dzieci w bibliotece czekały także doświadczenia naukowe, które pozwoliły odkrywać tajemnice świata, gry i zabawy rozwijające umiejętności społeczne, warsztaty literackie zachęcające do przygody z książkami oraz zajęcia detektywistyczne, które zamieniły dzieci w młodych tropicieli zagadek.
Dzieci się nie nudziły, nie ma czasu na nudę, jest masę zabawy, śmiechu i humoru.
A zajęcia cieszą się dużym zainteresowaniem?
Tak, oczywiście, dzieci mamy jak zawsze niezawodne, oczekują w kolejkach, już dopytują nas od początku stycznia o ferie, także naprawdę cieszymy się, cieszą się popularnością i myślę, że to nie będzie koniec.
To były bardzo kreatywne ferie zimowe, które upłynęły w bibliotece pod znakiem wspólnej zabawy.